Siema, w dzisiejszym odcinku graliśmy w Crab Game'a wraz z Jabłuszkiem. Dzisiaj staraliśmy się pokonać każdego kraba w grze. Jeśli chcecie zobaczyć, czy nam się udało, oglądajcie do końca. Yo, what's up my broskies? Here's me, Kubxek, and here's some, like, NPC. Jabłuszko, jak Kubik.
Ja, jabłuszko, ja, misjaczku. Zaczynamy swoim misjaczkiem tutaj. Oj, moja ulubiona giereczka.
Oj, <laughs> no bo głupi zawsze masz szczęście, tak?
Jezu, ostatnio. Dokładnie.
Teraz ty, a nie ja.
Jeszcze Kubuś zaczyna i zobaczymy, jak mu pójdzie. Oby wybuchł.
<laughs> Który?
Pa, walnie, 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 jak nic.
Różowy. No walnie, wiem, że walnie.
Kurde. Kurczę. I teraz ja misjaczki. I patrzcie, który mam wybrać.
Dobra, ja sobie usiądę. Dawaj różowy.
Raz.
Nie, nie, czerwony, czerwony, czerwony.
Czerwony, patrzcie. To jest czysty skill, mordeczki.
Zaufaj mi, czerwony, czerwony, czerwony.
Pa. Boom. Czysty skill.
O kurde, jeden, no.
S.
Dobra, speedrun, speedrun.
Teraz Kubuś.
Buchnę, no jak nic buchnę.
Boom! Ajajaj, Kubuś.
Dobra.
No i teraz ja z powrotem, nie?
No teraz buchniesz, no musisz buchnąć, no.
Dobra, ja biorę zielony, z czego nie używałem. Wybuchłem, bo nie mogę się ruszać. A nie, żyję.
Co? Dobra.
S? Kubuś? Aj, Kubuś nie wybuchł. Teraz ja.
<laughs>
Patrzcie co, widzowie, to jest czysty skill. Z parkurem go zrobiłem. No i czysty skill misjaczki się poszedł w Indie Lindin.
Tu się da odbijać od ściany? Wow, widziałeś to? Łatwo, PogJump. 2 miliony.
No i wygrał. Ogdział misjaczek.
Ja.
Oby mi się tak klipowało, bo
Tata, przywitaj się z YouTube'em.
Co się drzesz?
Powiedz, pozdrawiam YouTube'a. A.
No i co, misjaczki, lecimy.
Ja. Wow, co to jest?
Chyba na to nie można O, misjaczku, o nie fajnie, misjaczku.
Nie, na to musisz właśnie wchodzić. Na to musisz wejść.
Leci na mnie. O, misjaczku, to nie fajna gra. Nie, padłem. O, misjaczku.
To jest super! No, zjadło mnie.
Misjaczku.
<laughs>
O. To się łączył, yo.
Krab, dobra, niech będzie. No, jakiś skibidi kozak. Yo, what's up, my broski?
No i teraz mamy. Teraz mamy. Hello, hello. <laughs> Hello, hello, hello.
Uważaj, bo tu krab spadnie na sam środek.
Trzeba go bić.
Nawalaj go!
On na mnie się fokusuje.
Nawalaj go!
Na mnie się fokusuje.
No! O kurde, gdzie on jest? Ła! Czemu oni mnie...
Spadłem.
Czemu on sra chyba? O stary, w kogo on nawala?
To ja byłem.
O stary.
I stary, bo ja w ciebie nawalałem zamiast w niego. Ogólnie to mordeczki. Wywaliłem się, ale ja nie jestem, ja przynajmniej nie jestem rudy, ja wolę umrzeć niż żyć jako rudy człowiek.
O kurde! <laughs> A ja to co?
Więc jest git.
O kurde! Ła! Patrz, jak mało zdrowia miał!
Stary wstał?
No patrz, jak mało zdrowia miał!
Bijemy go, mordeczki.
Teraz rozwal tego kotleta.
Ja mam spota i ja z niego będę bił ciągle.
Nawalamy tego kotleta.
Co ten kotlet? No i spadłem.
Wow! Ja też!
Co jest?
Ale on mnie wywalił w powietrze! Musimy go w końcu pokonać.
Ej, bo go trzeba tak na inteligencję robić.
On na mnie pójdzie, no jak nic, on na mnie pójdzie. No oczywiście, że tak.
Uderza, uderza.
Ała! Ała! Uważaj, pamiętaj, że jak podskoczy, to oznacza, że Jurku.
Dobra.
No!
Nie, to jest niemożliwe.
<laughs> No stary, ja skoczyłem za... Dobra, stary, teraz się pozwę.
Tysięczny.
Musimy go wygrać. No musimy go pokonać.
Musimy, bo my gramy, dopóki go nie wygramy, mordeczki ogólnie. Musimy go zabić wreszcie.
Pokonamy, ale Polski. Nawalę tego kotleta.
Dobra, się na mnie sfokusował.
<laughs> No on na mnie wcześniej był.
Co on robi?
Co to jest?
Ej!
Meteoryt! Styrta się pali!
Dawaj, wal w niego, wal w niego. Znowu się na mnie sfokusował.
<laughs>
Jest jakieś białe... O, teraz się na tobie sfokusował. Nie, na mnie.
O you're dead.
Ej, nie, nie, nie.
Co to jest? On kulce jakieś stawia.
Oj, ej, patrz, gdzie jestem.
O stary, on żyga?
No elo. 13 HP.
O stary, na mnie się teraz jest. On na mnie jest, no popatrzył na mnie, stary.
Na mnie.
O stary.
Za późno skoczyłem, zabił mnie.
Przeskoczyłem. <laughs> Chodź tu, kotlecie, no chodź.
Dawaj, oglądamy cię. Dawaj, cały świat w ciebie wierzy. Dawaj. Ej, zabijesz go. Nie, nie zabijesz go.
No nie, <laughs> to jest niemożliwe.
A jo!
On dwa razy to zrobił. No to jest niemożliwe.
Ale nie, bo to jest tak, że my będziemy grali tego kraba kopie 3 godziny, dopóki go nie wygramy. To nie jest tak.
<laughs>
Gramy kraba, lecimy, bijemy.
Nawalaj tego krabiszona.
No ja się na mnie sfokusował.
Pamiętaj, że on później zaczyna, stary, na dwa walić.
Spadłem.
Już?
Stary. No bo śmieć mnie walnął. Nie zdążyłem uciec. Ale oglądamy, oglądamy.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Ej, stary, ja zrobię cały odcinek tylko z kraba.
<laughs> Bez kitu.
Patrzcie, jak tu dzielnie walczy. Patrz, wygrywasz. Oj, you're cooked.
Jest! Łatwo! Tak jest! Pokonałem go! W końcu!
Ej, dawaj teraz we dwójkę.
Teraz ty go musisz pokonać. Teraz ty go musisz pokonać.
Ta. Dobra, widzowie, wygrał.
Wygrałem z krabem!
Zasłużene. Z Rudy, ale ogólnie tak.
<laughs> W końcu!
Teraz lecimy i bijemy tego kraba, dopóki go oboje nie rozwalimy.
<laughs> Ale ja... To się pali!
Kolejną gierką.
Ale to jest chyba najłatwiejszy, bo on tutaj był wolny i ja go chłopie tak rozwaliłem.
Zobaczymy, co się teraz wydarzyło.
Patrz, taktyka jest.
Chłopie, nie ma różnicy, to są tylko kolorki.
Stoisz przy styrcie i chłopie nawalasz tą styrtą. Patrz, patrz, tak. No skacz.
Pada.
Tak, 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 tak.
Fokusuje się na mnie, nie na tobie.
Na mnie, stary.
O stary, już to gówno.
Żyga. No jestem dead. O stary, skoczyłem mu na rękę.
Bigo, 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 bigo. Oj, oj, oj.
Co to jest? Co to za kulki?
Za kamieniami.
Stary, kulki mocy od Anny Lewandowskiej. O stary.
Stary. No i umieram.
Przeskoczyłem, <laughs> przeskoczyłem.
Nie umiem tego przeskakiwać. Chłopie, musimy zagrać jakąś gierkę, gdzie się tylko bije bossy.
Łatwo, <laughs> drugi raz z rzędu. Mogę na niego wejść? Nie mogę. A nie mogę.
Więc widzowie to wygrał. No. Lecimy z kolejnym tryem, bo ja muszę to wreszcie wygrać.
To będzie miniaturka. No to jest niemożliwe.
Ziomek już dwa razy wygrał. Ja jeszcze raz nie wygrałem ani.
O, to jest teraz chyba drugi najcięższy, patrz. Patrz, tak stoisz i nawalasz ciągle. Tyk, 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 tyk.
Sfokusował się na mnie.
No to uciekaj po prostu. On się nie fokusuje tylko na ciebie, tylko on po prostu nawala, bo on nie uderza.
Chłopie, ja się tak w Fortnite nie pociłem.
Skacze. Dobra, na spokojnie.
O, zrobiłem! Udało się.
Nice.
Dobra, teraz już go... Dawaj, bigo, bigo, bigo. O, stary uderza. O, stary. O, stary, jestem dead. No nie!
Nie, nie bądź dead. Stary, ja już go No stary! No już go pokonałem. Wow!
Nie zgadniecie, widzowie, kolejny try.
Ej, co jest? No jak ty to robisz? To jest niemożliwe, że ty ciągle giniesz.
Kolejny try na krabie. Teraz się udaje, teraz czuję sposoby.
Dobra, patrz, tak? Ratatatatata, ratatatatata, a bierze gawronek i każdy tu lata, tańczy do tego jak Hannah Montana. Gawronek nie pozwie mnie za to.
Oj, no i prawie spadłem.
No i stary, ale wyleci.
No nie, ale on się na mnie fokusuje, no przecież to jest żart.
No jak na ciebie, jak ja już chłopie tym dostałem?
Stary, ja zaraz umieram. Stary, on uderza.
<laughs> Ty stary, stary sam!
Nie, spadłem!
No jak ja kolejny raz z nim wygram.
No weź, zmień tą gierkę. Ja nie wygram z tym krabem.
O kurde.
Tak. Jednak wracamy teraz do kraba.
Jak? Jak? Ej, ja wybrałem Glass Bridge'a.
Jesteś głupi, nie umiesz.
No kliknąłem Glass Bridge'a.
Dobra, widzowie, jednak teraz wracam do kraba, ale w następnym odcinku też będziemy go próbowali bić w jak najlepszym czasie na przykład.
<laughs>
Coś takiego zrobimy.
Ale czy... No to chłopie!
Na razie musimy go przebić w ogóle.
Ty musisz go w ogóle, stary, pokonać.
Skaczę, skaczę, skaczę. Spadłem!
No dwa razy! <laughs> No znowu, serio?
Spadłem. Błagam, zmieńmy tą mapę, stary, spadłem.
Ten krab mnie nienawidzi. On jest taki prosty. Dzięki widzowie za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. A oto dzisiaj grałem z Jabłuszkiem. No, także do widzenia.
Siema.